Bardzo ważny moment. Ten szczyt ma istotne znaczenie dla umocnienia więzi sojuszniczej, dla pokazania całemu światu, że jesteśmy razem, stoimy twardo, oprzemy się każdemu niebezpieczeństwu. NATO jest sojuszem obronnym. Podkreślić to bardzo mocno chcę i z całą pewnością szczyt także będzie to podkreślał. Nikogo nie atakuje, ale będzie bronił każdej piędzi ziemi Sojuszu Północnoatlantyckiego, a więc każdego państwa, które do Sojuszu Północnoatlantyckiego należy, przed wszelkimi zagrożeniami. Dzisiaj tym największym zagrożeniem, bez wątpienia, w szczególności my to obserwujemy w Europie, na wschodniej flance Sojuszu Północnoatlantyckiego, jest Rosja, która napadła na Ukrainę bez żadnego uzasadnienia, prowadzi agresję przeciwko temu suwerennemu, niepodległemu państwu już od dwóch i pół roku. Ukraina jest wspierana w tych działaniach obronnych przez państwa Sojuszu Północnoatlantyckiego. Mam nadzieję, że ten szczyt NATO tutaj w Waszyngtonie, jubileuszowy szczyt NATO, wyśle wyraźny sygnał, po pierwsze o tym, że droga Ukrainy do NATO jest nieodwracalna, w tym znaczeniu, że w istocie NATO jest gotowe przyjąć Ukrainę w swoje szeregi, a decyzja w istocie przede wszystkim należy do ukraińskiego społeczeństwa, które musi tego chcieć. Ale nikt z zewnątrz nie może tego zablokować. Nikt poza państwami NATO, które decydują o przyjęciu kolejnego państwa do Sojuszu Północnoatlantyckiego i społeczeństwem tego państwa, które demokratycznie decyduje o kierunkach polityki państwowej, nie może w tych sprawach decydować. Nikt z zewnątrz nie ma na ten temat nic do powiedzenia i nie może się tutaj skutecznie wtrącić. To jest bardzo ważny message, który mam nadzieję, że ten szczyt Sojuszu Północnoatlantyckiego, jeżeli chodzi o Ukrainę, wyśle. Poza tym nowe formy wsparcia i budowania relacji pomiędzy Sojuszem Północnoatlantyckim a Ukrainą, budowania partnerstwa, które stanowi tą drogę Ukrainy do NATO, czyli, czyli w szczególności stworzenie centrów koordynacji, centrów, centrów treningowych. Dzisiaj takie centrum jest budowane także w Polsce, w Bydgoszczy, nazywamy je w skrócie J T E C, wspólne ukraińsko-natowskie Centrum Analiz, Szkolenia i Edukacji.
w którym będą szkoleni ukraińscy żołnierze, będzie także wymiana doświadczeń pomiędzy ukraińskimi żołnierzami a, a ekspertami z NATO co do strategii, co do metod stosowanych na polu walki, także przez rosyjskiego agresora, więc to będzie takie budowanie, można powiedzieć, wspólnych zdolności obronnych przez Ukrainę i NATO razem w ramach tego centrum i wielkie centrum w Wiesbaden w Niemczech, które będzie realizowało zadania koordynujące związane ze wsparciem dla Ukrainy właściwie na wszystkich polach, jeżeli chodzi o obronę przed, przed rosyjską, przed rosyjską agresją. Mam nadzieję, proszę Państwa, że będzie mowa też o tym, co dla przedstawicieli Ukrainy kluczowe, dla prezydenta Wołodymyra Zełenskiego. Ja rozmawiałem z Wołodymyrem Zełenskim dwa dni temu w Warszawie, długo, bo w drodze na szczyt NATO odwiedził nas, jak Państwo wiecie, a mianowicie formalne zaproszenie Ukrainy do NATO. Ten szczyt tego zaproszenia najprawdopodobniej nie wyśle, ale mam nadzieję i będę o tym mówił też w swoich wystąpieniach, że stanie się ono faktem już na kolejnym szczycie Sojuszu Północnoatlantyckiego, który, który będzie w Hadze. Tu w każdym razie, proszę Państwa, umocnienie jedności, budowanie zdolności obronnych Sojuszu Północnoatlantyckiego w zakresie obrony przeciwlotniczej, obrony przeciwrakietowej, umacniania wschodniej flanki, realizacji planów regionalnych, wypełnienia ich w, w stu procentach i budowania nowych zdolności także w zakresie współpracy z Ukrainą. To są te, to są te najważniejsze elementy i decyzji, i przekazu, który chcielibyśmy, żeby popłynął z tego szczytu Sojuszu Północnoatlantyckiego, ale przede wszystkim jedność, odporność i gotowość. To jest, to jest najważniejsze, żeby szczyt NATO umacniał bezpieczeństwo państw NATO. To ma, to ma, to ma znaczenie kluczowe także dla nas, Polaków, którzy, powtarzam jeszcze raz, nie tylko świętujemy siedemdziesięciopięciolecie Sojuszu Północnoatlantyckiego, ale także dwudziestopięciolecie w tym roku naszej przynależności do tej wielkiej wspólnoty bezpieczeństwa i, i obrony przed wszelką, przed wszelką agresją.
Jak pan, jak pan odebrał wczorajsze przemówienie Joe Bidena i jego słowa, że Ukraina może powstrzymać i powstrzyma Putina? Czy po tym szczycie Ukraina ma szansę na kolejną pomoc, która może rzeczywiście urealnić te słowa?
Przede wszystkim bardzo się cieszę zarówno z wystąpień pana prezydenta Joe Bidena, bardzo twardego, bardzo mocnego, z bardzo jasnym przekazem, co chcę podkreślić, właśnie ten fragment mówiący o tym, że Ukraina, że Ukraina de facto pokona Rosję w tym znaczeniu, że, że oprze się Rosji, że Rosja nie zwycięży, miało najistotniejsze, miało najistotniejsze znaczenie, bo to jest także informacja co do przyszłości polityki zarówno amerykańskiej, jak i tej, którą Stany Zjednoczone będą chciały realizować w ramach sojuszu, czyli wspieranie Ukrainy na wszelkich polach A przede wszystkim niedopuszczenie do tego, by Ukraina w tej wojnie uległa Rosji. To jest, to jest ze strony najsilniejszego mocarstwa stanowiącego trzon Sojuszu Północnoatlantyckiego bardzo ważna informacja od, od głowy państwa, która została wczoraj wysłana w świat. I to, co powiedział sekretarz generalny Sojuszu Północnoatlantyckiego Jens Stoltenberg w swoim wystąpieniu, że nie możemy dopuścić do tego, żeby Rosja wygrała tę wojnę. To jest, to jest drugi, to jest drugi niezwykle ważny element przekazu. We cannot let Russia win this war. To, to był, to był ten bardzo ważny moment. Te dwa wystąpienia, można powiedzieć, pod tym względem absolutnie się zgrały i stanowiły taki wspólny przekaz dla całego świata.
President, with so many leaders domestically weakened within the so many leaders domestically weakened within the alliance, how does this summit want to send a strong signal to Moscow?
The strong signal to Moscow is unity, unity of a, of a transatlantic alliance and the, and the readiness, and that we strengthen our military capabilities. This is, this is the, the strong message that we will support, that we send the, the military equipment to, together to, to, to Ukraine, to help Ukraine uh, stop Russian aggression, um, to, um, to, to Do, do not let um, Russia win this war. This is the, the, the main message to, to Russia.
Panie prezydencie, jak pan ocenia tę kwestię nieodwracalności?
President Biden.
Czy jest na to zgoda wszystkich członków NATO, żeby ta decyzja, jeśli chodzi o Ukrainę, no rzeczywiście była nieodwracalna?
Proszę Państwa, dyskusja jest właściwie tylko wokół tego momentu, w którym Ukraina będzie przyjęta do Sojuszu Północnoatlantyckiego, a nie na temat samego faktu, czy Ukraina powinna być przyjęta do NATO, czy nie. Bo o tym wszyscy doskonale wiedzą, że tak naprawdę szanuje się tutaj decyzję społeczeństwa ukraińskiego. To oni wyznaczają kierunek, w którym chcą, żeby podążało ich państwo. Czy ono ma podążać ku wschodowi, czy ono ma podążać ku wspólnocie wolnego Zachodu. Dzisiaj ten głos społeczeństwa Ukrainy jest jasny i wyraźny. Chcą przynależeć do wspólnoty Zachodu, a wspólnota Zachodu wysyła bardzo wyraźny sygnał do Ukrainy, że jest na tą przynależność otwarta, jest na tą przynależność gotowa. Dzisiaj jest tylko jeden problem, a mianowicie to, że wojna musi się zakończyć, bo Ukraina ma zostać przyjęta do NATO na wszystkich pełnych prawach, tak jak każde inne państwo członkowskie, po prostu jako zwykły członek Sojuszu Północnoatlantyckiego, a to oznacza, że będzie wobec Ukrainy obowiązywał artykuł piąty, czyli obowiązek kolektywnej obrony. No dzisiaj, kiedy wojna trwa, oznaczałoby to automatyczne włączenie się NATO do wojny przeciwko Rosji, a tego z kolei nikt nie chce, bo NATO wspiera Ukrainę, NATO będzie wspierało Ukrainę, ale NATO nie chce prowadzić wojny z Rosją. W związku z powyższym jest otwarta ta droga Ukrainy do Sojuszu Północnoatlantyckiego, ale jest dyskusja na temat momentu, w którym kolejne kroki powinny zostać na tej drodze dokonywane.
Mister President, how do you plan to Biden in your private interaction?
Was he coherent? And are you confident he can lead the alliance for four more years if he's elected?
Yesterday I talked with President Biden, and <laughs> there is no doubt that everything is okay.
What do you make of the political conversation taking place in Washington, though, around whether he continues as the nominee and, and the election? Obviously, President Zelensky mentioned yesterday that Russia, that the entire world will be watching.
You know, this is the, the this is the decision of, of the of the of the President Biden and his family, and, and we don't interfere in uh, in the American um, elections, because this is the this is the the the, the duty, um, and, and and this is the uh, and this is the privilege of Americans to decide who is the president, who will be the pre the next president of the United States of America.
You mentioned uh, you know, the importance of unity. Um, does, does NATO and the European Union more broadly have a problem with Hungary in this
You know, we'll see. We will, we will, I hope we will send a common message to the world, what's the decisions of the NATO uh, summit this time, and, and, and that unity um, is a unity as always. Thank you.